Dzień dobry, dzień dobry, Kasia Figura z Figura Media. W dzisiejszym odcinku reklama Meta Ads. Ten odcinek jest dla osób początkujących, które nigdy nie korzystały z reklamy lub klikały po prostu w przycisk promuj post i tym sposobem próbowały docierać do dużej liczby ludzi ze swoją ofertą. Wiele osób myśli, że Meta Ads, reklamy na Facebooku czy na Instagramie to droga rzecz i bardzo skomplikowana. I faktycznie na początku tak to może się wydawać, bo przede wszystkim trzeba najpierw założyć konto reklamowe i poznać menedżera reklam. Meta Ads to reklamy na Facebooku i Instagramie. Pozwalają nam docierać do konkretnych ludzi, w konkretnych miejscach i w konkretnym celu. Dziś reklama działa najlepiej, jeśli Ty w materiale reklamowym wiesz, do kogo mówisz, masz jasny komunikat, a Twój profil wygląda wiarygodnie. Po wejściu do menedżera reklam pojawi Ci się duży plus. Utwórz kampanię. I pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, tworząc taką kampanię, należy wybrać jej cel. Meta daje nam w tej chwili sześć celów reklamowych. Cel na rozpoznawalność, aktywność, ruch, kontakty, promocja aplikacji i sprzedaż. I teraz właśnie Ty musisz zdecydować, na czym Ci najbardziej w tej chwili zależy. Jaką kampanię chcesz uruchomić. Jeśli chcesz, żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło Twój post, Twoją rolkę, Twoją ofertę, to powinieneś wybrać cel rozpoznawalność, zasięgi. To jest właśnie ten cel. Jeśli zależy Ci na komentarzach, polubieniach strony, czy polubieniach posta, czy udostępnieniach, musisz wybrać cel aktywność. Jeśli zależy Ci na tym, żeby Twój potencjalny klient z posta trafił na Twoją stronę internetową, gdzie szerzej opisujesz swoją ofertę, gdzie przedstawiasz cennik, wtedy trzeba wybrać cel ruch. Kontakty są dla osób, które chcą mieć maile, numery telefonów do swoich potencjalnych klientów, do których później będą dzwonić, będą wysyłać maile edukacyjne, ofertowe, a to z kolei przyczyni się później do wzrostu sprzedaży, do pozyskania nowych klientów. Promocja aplikacji to opcja dla osób, które chcą sprzedawać lub promować swoją aplikację. I sprzedaż. Jeżeli masz sklep internetowy, jeżeli sprzedajesz jakiś produkt online'owy, to właśnie ten cel powinieneś wybrać. Po wybraniu celu kampanii przejdziesz do zestawu reklam, gdzie należy określić budżet, swoich odbiorców, lokalizację, gdzie Twoja reklama powinna się wyświetlać. I tutaj powinieneś sobie przypomnieć swojego idealnego klienta. O tym mówiłam w poprzednim odcinku.
I tak stargetować tę reklamę, żeby trafiała ona do takich właśnie osób. Jeśli jesteś firmą lokalną, to koniecznie wybierz właściwą lokalizację. Jeżeli prowadzisz sprzedaż produktów tylko dla kobiet, to koniecznie wybierz tylko kobiety. Jeżeli chcesz zareklamować prezenty na Dzień Kobiet, to koniecznie wybierz tylko mężczyzn. Jeżeli Twoją grupą docelową są młode mamy, to wybierz przedział wiekowy, który najprawdopodobniej trafi właśnie w młode mamy. W zestawie reklam wybierasz również umiejscowienia, gdzie Twoja reklama powinna się wyświetlać. Można skorzystać z umiejscowień Advantage, ale można też ręcznie wybrać, że chcesz na przykład wyświetlać się tylko na Facebooku lub tylko na Instagramie, albo chcesz się pokazywać na przykład tylko w Marketplace. To wszystko możesz sobie ustawić w zestawie reklam w zakładce umiejscowienia. I na koniec przechodzisz do samej reklamy, do kreacji. I tutaj nowość. Tak naprawdę Meta dąży do pełnej automatyzacji reklam. Chce z użytkowników korzystających z reklamy Meta Ads zdjąć jak najwięcej ciężarów, jak najwięcej tych ustawień, które dla niektórych wydają się bardzo skomplikowane. Dlatego Meta stawia na kreację. Dziś, jeżeli nagrasz dobrą rolkę, w której jasno mówisz, co sprzedajesz, komu to sprzedajesz, gdzie ty to sprzedajesz, to algorytm będzie miał bardzo łatwe zadanie. I nawet nie musisz ustawiać szczególnie targetowania. Nie musisz konkretnie wyznaczać zainteresowań ludzi, bo dzięki odpowiedniej kreacji Twoja reklama trafi w odpowiednie ręce. I to, co kiedyś było, można powiedzieć, najmniej ważne, bo liczyły się właśnie ustawienia tej reklamy, targetowanie, tak teraz najważniejszą rzeczą w ustawieniu reklamy jest kreacja, czyli sama reklama, tekst posta i to, co widać na wideo lub na grafice. Wiele osób pyta też o budżet, z jakim budżetem wychodzić, ile należy przeznaczać na reklamę. I ja powiem na dzień dzisiejszy, to jest początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, że takie minimum, z jakim warto wychodzić, jeśli poważnie myślisz o rozwijaniu biznesu dzięki mediom społecznościowym, z kwotą dziesięć złotych dziennie. Czyli w skali miesiąca będziesz miał minimum trzysta złotych. I też pamiętajcie, że jeśli już ustawisz reklamę, to daj tej reklamie pożyć. Nie zmieniaj, nie edytuj co dwa dni czy codziennie. Algorytm musi wyczuć te reklamy, musi wyczuć odbiorców. To musi zacząć działać, musi nauczyć się, do kogo on ma trafiać. Dlatego jeżeli Ty każdego dnia coś edytujesz, coś zmieniasz, to prędko efektów nie zobaczysz.
Zrób porządną reklamę, nagraj porządną kreację, ustaw lokalizację, ewentualnie wiek swoich odbiorców, jeżeli to ma znaczenie, i pozwól tej reklamie żyć. dziesięć złotych dziennie i niech to śmiga. Jeśli masz wątpliwości, jak to ogarnąć lub na czymś utknąłeś, próbując samemu ustawić reklamę, to serdecznie zapraszam na konsultację do Figura Media. Jeśli chcesz od początku uczyć się social mediów, potrzebujesz mentora, potrzebujesz kogoś, kto będzie nad Tobą czuwał, to od lutego rozpoczęłam mentoring trzymiesięczny dla osób, które prowadzą własną firmę i chcą dzięki social mediom swój biznes rozwijać. Kontakt do mnie znajdziesz w opisie tego filmu. Także życzę Ci powodzenia, zacznij robić reklamy, zacznij działać online na poważnie i zacznij generować większe dochody. Tego Ci życzę. Kasia Figura.